Wyobraź sobie, że wkraczasz do świętej przestrzeni, gdzie każdy szept rozbrzmiewa echem świętości, a jednak wokół nas zwykła obojętność wkrada się jak złodziej w nocy. A co jeśli powiem ci, że każdy gest, który wykonujemy podczas mszy świętej, to nie tylko rytuał, ale głęboki akt czci, który odzwierciedla boską obecność Boga? Jednak wielu z nas nieświadomie zamieniło ten szacunek na odwrócenie uwagi. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak ta zmiana wpływa na nasze połączenie z Eucharystią? Dzisiaj wyjawię, dlaczego przywrócenie tej świętości jest niezbędne i jak możesz odzyskać piękno swojego uwielbienia. Kiedy będziesz się nad tym zastanawiać, pamiętaj, że Jezus jest z tobą. Niech Jego błogosławieństwa cię prowadzą. I nie zapomnij zasubskrybować i podzielić się w komentarzach, skąd pochodzisz i jak Jezus zdziałał cuda w twoim życiu. Twoja historia ma znaczenie. Gdy świt zalewa sanktuarium złotą poświatą, parafianie gromadzą się w ławkach, ściskając zniszczone modlitewniki i podążając ścieżką złożonych rąk, instynktownie klękając po przybyciu. Jeśli jednak wsłuchać się uważnie, poza szurające stopy i szeleszczące strony, dźwięk nieskupionych serc może być dostrzeżony, zamaskowany za rytuałami wykonywanymi bardziej z przyzwyczajenia niż ze świętej świadomości. W tych momentach, gdy nowoczesne udogodnienia kulturowe przenikają do ponadczasowego doświadczenia mszy świętego, pojawia się pewien rozdźwięk pomiędzy niegdyś uroczystą tajemnicą, a obecnie swobodnym sposobem myślenia. Na przestrzeni wieków liturgia Kościoła katolickiego była latarnią szacunku i uporządkowaną drogą, poprzez którą boskość dociera do ziemskiego. Jednak dzisiaj w wielu społecznościach panuje nurt przypadkowości, subtelnie wpływający na sposób postrzegania i doświadczania mszy świętej. Zmiana jest stopniowa, czasami prawie niezauważalna, ale jej wpływ jest głęboki. Nie oznacza to, że intencje są pogodzone z obojętnością. Wielu podchodzi do nich z poważnym sercem, tęskniąc za połączeniem, a jednak starając się utrzymać świętą świadomość, niegdyś dominującą w tych starożytnych nawach. Rozproszenia współczesnego życia, wzmocnione przez kulturę, która przedkłada wygodę nad uważne zaangażowanie, powoli podkopały powagę, która niegdyś otaczała kult. To delikatna transformacja spowodowana erą wielozadaniowości, brzęczących urządzeń i natychmiastowej satysfakcji. Siedząc i medytując lub modląc się podczas mszy, umysły mogą odpływać do oczekujących zadań lub wczorajszych wiadomości. Oczy mogą błądzić, a święta liturgia staje się szmerem w tle, a nie żywym Słowem Bożym, jakim ma być, wspólnym doświadczeniem wspólnotowym, wzniosłym echem odbijającym się Jego obecnością.
Tak spokojną atmosferę, sprzyjającą głębokiej refleksji, można łatwo zakłócić, gdy wynurzymy się z chaosu życia zewnętrznego, nie zatrzymując się ani na chwilę, aby zharmonizować ducha z intencją. Tutaj na pierwszy plan wysuwa się kwestia podstawowa – malejąca świadomość rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii. Ciało i krew Chrystusa stanowią epicentrum mszy świętej boskiej tajemnicy przekraczającej ludzkie pojęcie. Jednak w miarę zanikania świętej świadomości głęboka prawda o Eucharystii jest często niedoceniana, raczej przygnębiona niż żarliwie przyjmowana. Język ciała i postawa wyłaniają się jako wizualne papierki lakmusowe naszych wewnętrznych przekonań, odzwierciedlające, jak głęboko zinternalizowaliśmy szacunek należny świętym tajemnicom. Zastanów się nad różnicą pomiędzy ostrożnym klęczeniem w ramach świętego ofiarowania siebie, a pospiesznym przyklęknięciem lub całkowitym brakiem klęczenia. Tym, którzy obserwują potencjalne oznaki powierzchownego zaangażowania, działania te mogą na pierwszy rzut oka wydawać się nieistotne. Jednakże powtarzane z biegiem czasu ujawniają stopniowe przejście od pozycji czci do pozycji rutyny. Kiedy ktoś kłania się nisko lub podnosi ramiona w prośbie ze szczerością serca, przyjmuje postawy ucieleśniające oddanie, wyrażając ciche uznanie dla świętej ziemi, po której stąpa. I odwrotnie, opuszczone ramiona, nieuważne spojrzenia lub nieobecne gesty oznaczają rozłączenie, błąd w uznaniu świętości przestrzeni, ceremonii i samego Chrystusa. Presja, aby dostosować się do współczesnej narracji, która zachęca do szybkiego poruszania się przez życie, wpływa na naszą zdolność do utrzymywania połączenia na poziomie duszy z boskimi chwilami, jakie oferuje tradycja. To nie jest potępienie, ale wezwanie do wzmożonej świadomości, szeptane zaproszenie dla katolików i wszystkich wierzących, aby powrócili do świadomości przesiąkniętej czcią i podziwem, aby dostosowali zarówno serce, jak i postawę, aby razem szanowały święte prawdy ich wiary. Czyniąc to, docenia się prawdziwą obecność nie tylko umysłem, ale w pełni ciałem i duszą zaangażowaną w uwielbienie. W tym kryje się zaproszenie do ożywienia wrażliwości duszy na niewidzialną, ale namacalną obecność Chrystusa, zaproszenie Jego wiecznej rzeczywistości do wyniesienia doczesnego kultu do zamierzonej duchowej głębi. W osobistej refleksji i praktyce wspólnotowej jesteśmy zachęcani do rozwijania świadomości boskości i bycia aktywnymi uczestnikami, a nie biernymi obserwatorami.
Rytm modlitwy liturgicznej i jej powtarzalność powinny nas uziemiać, a nie nudzić, stale odnawiające się źródło łaski. Z tej postawy wierni mogą obudzić swoją wrodzoną świętą świadomość, przezwyciężając rozproszenia i szarpnięcia nowoczesności, które ich kołyszą. Podczas gdy na ołtarzu trwa taniec nieba i ziemi, niech każdy gest odzwierciedla świadomość duszy tego świętego dramatu. W tym kryje się możliwość odzyskania prawdziwej esencji uwielbienia utraconej w hałasie, serdecznego mostu łączącego skończoną ludzkość z nieskończoną boskością. Kultywując szczerą świadomość w swojej praktyce wiary, wierzący stanowią żywe świadectwo trwałej czci, przyciągając innych z powrotem do serca uwielbienia, gdzie zaczyna się prawdziwa przemiana. W badaniu głębszych nurtów pod wodami praktyki duchowej kryje się gest bardziej kluczowy, niż większość może początkowo dostrzec. Gest, który obraża nie tylko swoim mechanizmem, ale także obojętnością, którą często wyraża. Ten gest wykonany bez czci pojawia się podczas jednego z najświętszych momentów w życiu katolika – przyjęcia Eucharystii. To tutaj w akcie przyjmowania Komunii Świętej działanie staje się czymś więcej niż tylko powierzchowną techniką. Jest odzwierciedleniem wewnętrznej relacji jednostki z boskością. Wyobraźcie sobie przez chwilę niebiańską orkiestrę boskiej liturgii rozgrywającej się przed wami. Sanktuarium, echo nieba, gdzie doczesność spotyka się z wiecznością. Oto kapłan, niegodny pośrednik, trzymający w górze to, co oczy postrzegają jako zwykły chleb, a serce wie, że jest ciałem Chrystusa. Ta święta tajemnica, ta ukryta rzeczywistość ma moc intymnego zjednoczenia wierzących z Bogiem. Jak często jednak zbliżamy się do tego głębokiego skrzyżowania nieba i ziemi bez grawitacji, jakiej wymaga ta chwila. Rozważ te subtelne gesty, które zdradzają ukryty duchowy letarg. Stanie przed ołtarzem bez zastanowienia, przyjmowanie Eucharystii jedną ręką, jak każdy inny przyziemny przedmiot, lub roztargnione przeżuwanie bez refleksji nad kosmicznym znaczeniem danej chwili. Być może najbardziej wymowny jest brak odpowiedzi Amen, prostego słowa, a zarazem głębokiego potwierdzenia wiary, oznaczającego tak jest lub naprawdę. Każde działanie lub brak działania jest cichym świadectwem tego, jak postrzegamy Chrystusa. Jeśli wyobrazimy sobie Go w widoczny sposób przed sobą, jak mogą zmienić się nasze działania? Normalizacja tych pozornie drobnych gestów odzwierciedla szerszy trend przypadkowości, który może przeniknąć do serca życia duchowego.
Oznacza duchową obojętność, nie tyle wynikającą ze złośliwości, co raczej odejście od świadomości, utratę zachwytu i drżenia, z jakimi postacie biblijne spotykały się z Bogiem. Odwołajmy się tutaj do słów świętego Pawła z pierwszego Koryntian jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Kto więc spożywa chleb i pije kielich pański niegodnie, będzie winny ciała i krwi pańskiej. Paweł ostrzega z intensywnością sugerującą coś więcej niż zwykłe przeoczenie. Jest to wyraźne wezwanie do rozważenia, w jaki sposób zachowanie podczas Eucharystii może uczynić kogoś winnym duchowo, a jego słowa noszą ciężar, który podnosi zasłonę przypadkowości. Godne przyjęcie, jak podkreślał nie tylko Paweł, ale także wielowiekowe nauczanie Kościoła, gwarantuje, że będziemy uczestniczyć z szacunkiem należnym w ostatecznej ofierze Boga. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina o tej świętej symetrii, podkreślając niezbędne przygotowanie i gotowość serca. Według niej zrozumienie i przygotowanie do Eucharystii stanowi uczestnictwo w życiu Kościoła, życie wyrażające się w czci i świadomym celebrowaniu sakramentalnej obecności Chrystusa. Kradzież tego doświadczenia poprzez brak szacunku lub zwykłe gesty nie jest sprzeczna z zarządzeniami Kościoła per se, ale raczej przeciwko własnym duchowym korzyściom. Wyłania się wówczas nie tylko kwestia etykiety, ale przysłowiowe lustro, w którym odbija się aktualny stan wiary i czci jednostki. Ten gest, który obraża, jest soczewką, przez którą możemy zajrzeć głębiej w podstawy naszego oddania. Czy nasze działania mierzymy w kontekście namacalnej obecności Chrystusa, tak jakby On stał przed nami i tym właśnie spotkaniem wypełniał wszystkie obietnice mesjańskie? Odpowiedzi na te pytania mogą wywołać strach lub dyskomfort. Co będzie, jeśli nasza obecna ścieżka okaże się niewystarczająca? Jednak takie refleksje są drogami do przemiany, zapraszając nas do ożywienia naszej relacji z Eucharystią. Słuszne zaangażowanie się w ten gest wymaga czegoś więcej niż tylko dostosowania naszych działań. Wymaga to uporządkowania serca. Zatem, gdy oczy spotykają się z kielichem, gdy fizycznie przygotowujemy się do spożycia tego, co sakramentalnie niebieskie, świadomie wznieśmy nasze gesty z czcią. Niech klękanie, kłanianie się lub po prostu podnoszenie dłoni do góry symbolizuje wewnętrzną postawę uległości i wdzięczności, a każde amen wypowiedziane ze świadomym uznaniem stojącej przed nami tajemnicy. Ta święta praktyka staje się tańcem, w którym gest i wiara razem tworzą akt uwielbienia, który przekracza zwyczajność, zakorzeniając nas w niezwykłej łasce jedności z Chrystusem.
Taka świadomość konfrontuje się z surową prawdą, że każda msza świętych, każde podejście do przyjęcia Eucharystii ma wieczne znaczenie daleko poza naszym światem fizycznym, jest udzieloną widzialną łaską i spełnioną obietnicą. Przeformułowując znane i stanowiące wyzwanie samozadowolenie, jesteśmy zaproszeni do ponownej kalibracji, zobaczenia na nowo objawionego spotkania z Bogiem, podnoszącego na duchu nie tylko nasze gesty, ale i ducha. Ta głębsza świadomość, raz rozpalona, budzi potężny szacunek wykraczający poza liturgię, przemieniając życie, celebrując jego obecność i zapoczątkowując głębokie i osobiste objawienie wiary. Kiedy wierni przygotowują się do uczestnictwa w Najświętszej Eucharystii, często okazuje się, że dziedziczymy tradycję przesiąkniętą czcią i tajemnicą. To właśnie w tej świętej chwili wielu świętych i ojców Kościoła odkryło głębokie znaczenie duchowe, zmuszając ich do mówienia o konieczności przystępowania do Eucharystii z głęboką czcią. Gdy elementy boskości wkraczają do ziemskiego królestwa, pokora, podziw i przygotowanie stają się nie tylko cnotami, ale niezbędnymi elementami godnego przyjmowania komunii. Święty Tomasz z Akwinu, wybitna postać w historii Kościoła, dogłębnie mówił o konieczności przystępowania do Eucharystii z najwyższą czcią. Akwinata w swoich pismach przedstawiał Eucharystię jako kontynuację ofiary samego Chrystusa, wzywając wiernych, aby podchodzili do niej z sercem pełnym skruchy i pobożności. Według Akwinaty Eucharystia jest sakramentem sakramentów, w którym Chrystus jest rzeczywiście obecny, a przyjęcie Go bez należytego przygotowania byłoby równoznaczne z niedbałością o sacrum, co jest mimowolnym odzwierciedleniem zgorszenia na Golgocie. Święty Franciszek z Asyżu, którego życie naznaczone było niezwykłą prostotą i miłością do całego stworzenia, podchodził do Eucharystii z głębokim szacunkiem graniczącym z mistyką. Uznał Eucharystię za boską tajemnicę, w której odbija się pokora wcielenia Chrystusa. Jego naleganie, aby przyjmować Eucharystię z pokorą i przygotowaniem, jest wezwaniem wiernych, aby pamiętali o świętości sakramentu. Dla Franciszka klękać przed Eucharystią oznaczało klękać przed żłóbkiem w Betlejem i krzyżem na Kalwarii, a każdy akt kultu był głębokim uznaniem nieskończonej ofiary Chrystusa. Święty Ojciec Pio, współczesny mistyk znany ze swoich stygmatów i głębokiej wnikliwości duchowej, często mówił o usposobieniu, jakie należy mieć podczas przyjmowania komunii. Dla niego przystępowanie do Eucharystii było jak Maryja trzymająca w ramionach małego Chrystusa. Podkreślił znaczenie zewnętrznych gestów, klękania, przyjmowania Eucharystii na język i składania pełnego czci ukłonu lub przyklękania dla odzwierciedlenia i pogłębienia wewnętrznego usposobienia duszy.
Ojciec Pio opowiadał się za sakramentami jako o rajem na ziemi i ostrzegał, że brak szacunku można porównać do obojętnych tłumów, które ukrzyżowały Chrystusa, nieświadomych skali swoich czynów. W praktyce historycznej wierni często klękali w cichej adoracji, przyjmując komunię na język, czemu towarzyszyły głębokie ukłony lub przyklęknięcia. Akty te są odbiciem wewnętrznej pokory i uznaniem boskiego majestatu. Takie gesty przemawiają swoją prostotą i służą jako cicha modlitwa, mająca na celu wzniesienie serca i duszy ku niebu, kształtując wewnętrzną dyspozycję do szczerej czci i adoracji. Ponieważ te zewnętrzne działania podtrzymują wewnętrzne usposobienie, stają się istotną formą dialogu pomiędzy duszą a boskością. Dialog ten podkreśla wieloletnią tradycję Kościoła, zgodnie z którą pełne szacunku gesty, przepojone szczerą wiarą, służą jako potężny wyraz wewnętrznej wiary. Posiadają głęboką zdolność kształtowania własnej drogi wiary, a każdy gest jest krokiem w pielgrzymce eucharystycznej, rezonującej z tym, co transcendentne. Dlatego Kościół w dalszym ciągu zaprasza wszystkich do podejmowania tych świętych czynności ze szczerą intencją, pielęgnując tajemnicę eucharystyczną jako głęboką komunię z obecnością Bożą. W ten sposób osoby takie jak świętego Tomasz z Akwinu, świętego Franciszek z Asyżu i świętego Ojciec Pio uczą nas, że te zewnętrzne przejawy nie są pustymi rytuałami, ale aktami głębokiej duchowej intymności. Ten rozdział gestów, słów i milczenia pisany przez stulecia nawiązuje do żywej tradycji czci eucharystycznej. Zaprasza nas do głębszej relacji z tajemnicą wiary, wyrzeźbionej świętą czcią i uświęconej głębokim Amen, wypowiedzianym z głębi duszy. Z godnością i pobożnością zgłębiajmy w dalszym ciągu nieskończone bogactwo Eucharystii, kierując się mądrością świętych, których cześć rozbrzmiewa echem w korytarzach czasu. Po wejściu do sakralnej przestrzeni Kościoła atmosfera natychmiast przekształca pośpieszny rytm codziennego życia w gobelin spokoju. To właśnie w tym uświęconym środowisku katolicy są zaproszeni do pielęgnowania poczucia czci, zwłaszcza gdy przygotowują się do uczestnictwa w Eucharystii. Jak jednak zinternalizować ten szacunek, upewniając się, że nie jest to jedynie nawykowy gest, ale żywy wyraz wiary? Jednym z istotnych kroków jest wcześniejsze przybycie na mszę świętą. W ten sposób wierni dają sobie bezcenny dar czasu, czasu na uwolnienie swoich umysłów i serc ze szponów światowych rozrywek. Praktyka ta pozwala na przejście od tego, co świeckie, do sacrum. Po wejściu do kościoła duch modlitewnej intencji może przygotować grunt pod tajemnicę, której będą świadkami. Klęcząc w ciszy przed tabernakulum, kontemplując prawdziwą obecność Jezusa Chrystusa, nawiązujemy intymny dialog z boskością. To w szeptanych modlitwach, w cichych uwielbieniach zaczyna się dostrzegać słabe echa wiecznej miłości. Post przed przyjęciem Eucharystii jest kolejną głęboką praktyką nawiązującą do starożytnych tradycji Kościoła. Historycznie rzecz biorąc, post był dłuższy, ale nawet obecna norma godzinowa ma znaczną wagę duchową. Oznacza głód nie tylko ciała, ale i tęsknoty duszy za napełnieniem łaski Bożej. Ta mała ofiara ma przypominać wiernym o ich śmiertelnej zależności od Chrystusa, który obiecał być chlebem żywym, karmiącym ich i podtrzymującym na drodze życia. Jednak w miarę jak czyjeś działania zewnętrzne łączą się z wewnętrznym oddaniem, samoanaliza staje się kluczowa. Zachęcamy wiernych, aby przed przyjęciem komunii dokonali rachunku sumienia i rozpoznali swój stan duchowy. Wymaga uczciwości i pokory, prawdziwego uznania własnych niedociągnięć i postanowienia ich naprawienia. Ta uważna świadomość ukierunkowuje celebrację Eucharystii na głębokie spotkanie z łaską, umacniając czyste serce przygotowane na przyjęcie Chrystusa. Postawa i gesty podczas mszy świętej również odgrywają istotną rolę w ukazaniu wewnętrznej postawy uwielbienia. Niezależnie od tego, czy chodzi o świadome wykonanie znaku krzyża, klęczenie podczas konsekracji, czy też kłanianie się przed przyjęciem hostii, te fizyczne wyrazy odzwierciedlają niewidoczne ruchy serca. W szczególności akt przyklękania przy wejściu i wyjściu z ławki jest potwierdzeniem królewskości Chrystusa i przypomina sobie o pokorze wymaganej w Jego świętej obecności. Cisza wzmacnia te gesty, tworząc atmosferę, w której może rozkwitać szacunek. Pozwalanie na chwilę cichej refleksji przed, w trakcie i po mszy świętej pomaga pogłębić więź z Bogiem. Ta cisza to nie tylko brak hałasu, ale obecność spokoju, introspektywna pauza, która zaprasza duszę do słuchania delikatnych podszeptów ducha. Praktykowanie widocznego oddania służy jako inspiracja dla innych, ciche świadczenie o wierze i zachęcanie do szacunku w zborze. Kiedy inni obserwują powagę i skupienie praktykującego, często skłaniają się do refleksji nad własnym nastawieniem. W istocie, żyjąc jako widzialne świadectwo wiary, człowiek staje się latarnią morską prowadzącą innych w stronę głębszego oddania. Wreszcie zadośćuczynienie za brak szacunku otwiera drogę do duchowego wzrostu. Spędzanie czasu na adoracji eucharystycznej, odmawianie modlitw takich jak koronka do miłosierdzia Bożego i akty miłosierdzia wzmacniają zaangażowanie w poszanowanie sakramentu.
Praktyki te odżywiają duszę, pozwalając, aby święte tajemnice Eucharystii rozbrzmiewały jeszcze długo po zakończeniu mszy świętej. Powrót do czci nie jest wezwaniem do sztywnych formalności, ale do serdecznej przemiany zakorzenionej w miłości i szacunku dla Chrystusa w Eucharystii. Poprzez te praktyczne działania katolicy mogą na nowo odkryć głęboką tajemnicę tego sakramentu, pozwalając mu oświetlić ich drogę wiary i poprowadzić ich w stronę głębszego zjednoczenia z Jezusem Chrystusem. Zastanówmy się nad momentem Eucharystii, praktyką leżącą w sercu kultu katolickiego od tysiącleci. To coś więcej niż zwykły gest, rytuał powtarzany bez zastanowienia. W głębi tej tajemnicy kryje się istota naszej wiary, wezwanie rozbrzmiewające w czasie, aby wciągnąć nas w intymną miłość, komunię z samym Chrystusem. Eucharystia jest przejawem serca Jezusa, głębokim wyrazem miłości, która wykracza poza zwykłe symbole i przykazania. Zastanów się nad Janem sześć pięćdziesiąt jeden, gdzie Jezus ogłasza: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Ktokolwiek spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Tymi słowami zaprasza nas do relacji niezwiązanej samymi zasadami, ale zakotwiczonej w miłości. W świecie często skupiającym się na przestrzeganiu rytuału dla samego rytuału, łatwo zapomnieć o podstawowym znaczeniu naszych działań. Eucharystia nie może stać się pustą, zredukowaną do listy zadań do wypełnienia. Zamiast tego powinniśmy postrzegać je jako spotkanie z żywym Chrystusem, który ofiarowuje nam siebie. Ten gest oddania wymaga naszej szczerej odpowiedzi, takiej, która nie jest tylko rutynowa, ale głęboko zakorzeniona w miłości. Sercem tego gestu jest sama miłość, wezwanie do głębszej czci i prawdziwego docenienia najwyższej ofiary Boga. Kiedy uczestniczymy w Eucharystii, pojawia się wezwanie do przebudzenia i skierowania naszych serc na Chrystusa. Gesty fizyczne, takie jak pokłon, klękanie czy przyjmowanie hostii ze świadomą troską, nagle wykraczają poza zwykłą tradycję i ucieleśniają nasze wewnętrzne oddanie. Te działania ujawniają ciche uwielbienie duszy, przekształcając proste w święte. Te gesty stają się narzędziami, poprzez które wyrażamy naszą miłość i zaangażowanie w powołanie Chrystusa. Każdy czyn, choćby najmniejszy, ma znaczenie w oczach Boga, jeśli rodzi się z prawdziwej miłości. To wezwanie do rozbudzenia wiary eucharystycznej jest czymś więcej niż zachętą do działania, ale zaproszeniem do wewnętrznej refleksji.
Jak często podchodzimy do stołu komunijnego? Z rutynowymi intencjami czy z sercem pragnącym spotkania z Bogiem? Zbadanie tego ujawnia wiele na temat naszej relacji z Eucharystią i ostatecznie z samym Chrystusem. Przejście w kierunku głębszego szacunku wymaga od nas poważnego rozważenia tych pytań, zachęcając do zmian od wewnątrz. Włączenie modlitw wdzięczności przed i po przyjęciu Eucharystii może zmienić nasze doświadczenie. Przygotowując się do uczestnictwa, otwieramy się na obecność Chrystusa, wyrażając wdzięczność za przywilej bycia z Nim w komunii. Po przyjęciu nasze serca kontynuują rozmowę z Panem, pozwalając Jego obecności trwać w nas, wspierając wzrost w naszej duchowej podróży. Każda szeptana modlitwa, każde ciche dziękczynienie budują pomost pomiędzy rutynowym i pełnym szacunku spotkaniem. Serce prawdziwie przebudzone do Eucharystii odbija światło na zewnątrz, wpływając nie tylko na nas samych, ale na otaczających nas ludzi. Oddanie staje się zaraźliwe, gdy inni są świadkami szczerości i głębi naszego uwielbienia. Jeśli zażyłość kiedykolwiek kusi przeciętność, to przypomnienie skłania nas do pogłębienia wiary przez miłość, ukazując, że Eucharystia jest niewypowiedzianym skarbem, zdolnym przemienić życie. Jest katalizatorem odnowy osobistej i wspólnotowej, głębokiego spotkania, które zmienia samą strukturę naszej duchowej egzystencji. Chrystus, nieprzerwanie wychodząc naprzeciw nam poprzez Eucharystię, tęskni za naszym powrotem do kultu opartego na miłości. Kiedy angażujemy się w sacrum, wkraczamy w boski romans, naszą pełną miłości odpowiedź na Jego ostateczny akt miłości na krzyżu. Ta największa historia miłosna zapisana w ofierze i ofierze Jego ciała nie wymaga niczego innego, jak najpełniejszej odpowiedzi naszego serca. Przeorientowując nasze skupienie na miłości, jesteśmy zachęcani do głębszego uwielbienia i dostosowania się do serca Boga. Odnówmy więc nasze zaangażowanie w tę świętą chwilę, pozwalając nawet najmniejszym gestom wyrazić nasz szacunek i oddanie, czy to w ciszy, czy w delikatnym ukłonie. Każdy czyn zakorzeniony w miłości staje się wykwintną ofiarą oznaczającą serce zjednoczone z Chrystusem. W ten sposób, poprzez Eucharystię, naprawdę spotykamy Boga i w naszej rozbudzonej wierze odnajdujemy życie, i to życie w obfitości.